Jesteśmy teraz tutaj na tym placu, gdzie w tamtym roku jeszcze były przywożone odpady zielone w workach. One były tutaj składowane, tutaj były rozrywane i WIOŚ, i przedstawiciele z G O G u nam mówili, że to było podstawą tego, że śmierdzi u nas. Więc zakup kubłów tych bio, chcemy teraz zobaczyć, jak to jest. Jak kubły, przy, my wystawiamy kubły jako mieszkańcy, przyjeżdża samochód, kubły są wywalane do tych samochodów yy, i zawartość tych kubłów i teraz chcemy zobaczyć, jak to jest, czy one faktycznie wjeżdżają pod zadaszenie i to już jest wyeliminowane, czy nie.
Czyli generalnie sprawdzamy, czy był sens zamieniać worki na pojemniki bio.
Tak, generalnie tak.
Jesteśmy na placu, na którym jeszcze w zeszłym roku podobno były worki z odpadami bio. Teraz worków nie ma. Jest co prawda sterta zielonych odpadów, ale to już nie są takie typu trawa.
Tak, no to są gałęzie, które są głównie, jak widzimy, to są takie odpady e, zdrewniałe, można by powiedzieć, i one to jest magazyn e, odpadów biodegradowalnych, ale te odpady zdrewniałe już nie generują takiego zapachu jak odpady w workach, które fermentowały. No i ten materiał, który tutaj jakby jest magazynowany, on służy jako struktura właśnie do e, kompostowania odpadów biodegradowalnych.
Odpadów zielonych tutaj już nie ma, ale francuskimi perfumami nie pachnie, raczej śmierdzi.
Znaczy to jest naturalny jakby zapach dla tego miejsca. No taki jest, taki jest proces biologicznego przetwarzania. W kompostowni jak wejdziemy, zobaczycie Państwo, że jeszcze bardziej będzie czuć. Dlatego mówię, tutaj też jest bariera antyodorowa zainstalowana, są założone membrany na pryzmy, żeby jak najbardziej ograniczać te zapachy.
Tutaj na tym placu rzeczywiście ten zapach jest bardzo intensywny, ale przy wejściu czy przy wjeździe do, na teren wysypiska nie było go tak czuć, czyli jest jakaś granica.
Tak, no jakby to jest naturalny, mówię, zapach dla placu dojrzewania, nie? Więc y, on zazwyczaj się gdzieś zamyka w obrębie tego miejsca.
Jesteśmy w miejscu, do którego teraz trafia trawa i wszelkie bioodpady.
Tak, zgadza się. Jest to nasza kompostownia. Ona jest zbudowana z szesnastu bioreaktorów i do tych bioreaktorów trafia frakcja organiczna odpadów komunalnych oraz e, wszystkie odpady zielone z gmin.
Za nami jeden z bioreaktorów, w którym już są te odpady zielone, one długo tu leżą.
Proces zapełniania tego bioreaktora to parę dni zwykle trwa, później on jest zamykany i proces przebiega tutaj przynajmniej cztery tygodnie, dwadzieścia osiem dni, do osiągnięcia odpowiednich parametrów.
Jak jest zamknięty, to się ten zapach nie wydostaje?
Zapach się nie wydostaje, bo po pierwsze w bioreaktorach panuje podciśnienie. W bioreaktorach każdy z bioreaktorów jest napowietrzany, czyli odpad, który tam trafi, jest napowietrzany przez system korytek.
Czy to nie jest tak, że to powietrze, które czuć nieprzyjemnie tuż przy wejściu na przykład do bioreaktora, bezpośrednio jest przez wentylację wydalane na zewnątrz?
Nie, zdecydowanie nie. Całe, całe powietrze i z bioreaktorów, i z tego patio, czyli z miejsca, w którym teraz się znajdujemy, jest przez system wentylatorów odciągane i przepuszczane przez płuczkę i biofiltr.
Rozumiem, że teraz już nie jest tak, że trawa jest składowana na placu dojrzewania, tylko właśnie od razu tutaj jest przywożona.
Tak, tutaj są rozładowane samochody, które przywożą odpady biodegradowalne, przede wszystkim tą trawę zebraną od mieszkańców. Bardzo nas to cieszy, dlatego że usprawnia to proces. Przede wszystkim pozbyliśmy się worków, które również stanowiły odpad.
Powiedzmy, że problem trawy rzeczywiście w jakiś sposób został rozwiązany z korzyścią dla państwa i dla mieszkańców i dla środowiska, skoro nie ma plastikowych worków. No ale niestety ciągle pojawiają się te głosy, że śmierdzi, że śmierdzi między innymi na osiedlu Kąty. Dlaczego w takim razie?
Myślę, że problem jest w dużej mierze rozwiązany, natomiast trzeba pamiętać, że odpady jako takie nie mają przyjemnego zapachu. Każdy z mieszkańców to wie, ponieważ każdy z nas jest producentem odpadów, wyrzuca je do swojego kosza i one nie mają dobrego zapachu.
A czy jest jakaś metoda, która pozwoliłaby całkowicie wyeliminować smród? Czy to jest nierealne?
To nie, nie tyle, że jest niemożliwe, tylko jest to bardzo drogie, dlatego że można by cały zakład przykryć dachem, czy zbudować taki zakład łącznie ze składowiskiem, z placem dojrzewania w hali i no, wtedy byłaby to cał-, taka całkowita hermetyzacja. Natomiast myślę, że obecnie nikt nie jest gotowy na przyjęcie kosztów funkcjonowania takiego zakładu.